Dobra, zrobiłam serię, ale nie włączałam nagrywania. Na ostatnią serię włączę. O Jezu, sorry, muszę tak usiąść i chwilę odpocząć. Ostatnią serię zamiast na piętnastkach to zrobię na dwunastkach i pół, bo tutaj jest taki niepewny ten grunt, powiedzmy, bo jest ta ławka wysoka, mi jest ciężko te hantle pozarzucać i się nogami dobrze zaprzeć, więc wolę zrobić więcej powtórzeń na mniejszym ciężarze, niżeli ryzykować, prawda? Bo jestem tutaj sama. No i cenię sobie własne zdrowie bardziej niżeli zrobienie więcej kilogramów, gdzie i tak jak przeliczymy sobie objętość, no to mm, większą objętość można zyskać, robiąc mniejszym ciężarem więcej powtórzeń. Oczywiście, że nie można tego traktować zero jeden w takim aspekcie, że aha, no to w ogóle po co się opłaca cisnąć większe ciężary, bo się opłaca, bo to jest większa stymulacja. Jeśli zależy nam na tej masie mięśniowej, na jej wzroście czy wzroście siły, no to sorry, ale nie można tak sobie tego kalkulować, bo te e, stymula- stymulowanie organizmu na wyższych ciężarach jest potrzebne, koniec, kropka. Ale jeśli już mówimy o takiej sytuacji, gdzie jest osoba już zaawansowana po kilku latach, ja już przerzucałam te setki kilogramów tygodniowo i dla mnie to już nie zrobi żadnego znaczenia, e, zwłaszcza w tym momencie takiego dojazdu e, psychicznego, tak? Psychiczno-fizycznego, bo to można tak nazwać, więc mi się bardziej opłaca e, teraz zluzować z tym treningiem, a i tak efekty mam naprawdę fajne, z których ja jestem zadowolona, także więcej mi nie potrzeba. Dobra. Robimy kolejną serię, tylko muszę zastopować i włączyć z powrotem. Dobra, i lecimy. Ostatnia seria. Sorry, że tak na odwal i tak dalej, ale wiecie, życie nie jest jak w Madrycie. Dobra, było dwanaście. Było. O Jezu. Och, dobra, odpocznę chwilę i lecę rozpiętki. Dobra, lecę rozpiętki, a w międzyczasie tak się już sama z siebie śmieję. Boże, jak to musi wyglądać. O Jezu, no beka z typa niezła. Dobra, lecę. Dobra, kończę. Jeszcze jedną serię na szóstkach, czyli kilogram więcej na rękę.
Sobie przygotuję hantle, łyczek wody i od razu kolejna seria. Dobra. Dalej co będę robić, to będę robić triceps i będzie to wyciąg. Zaraz ustawię i Wam pokażę. Dobra, triceps na wyciągu. Dobra. Triceps robię tak, że pierwszą serię, wiem, że się nie mogę tak dojechać na maksa, tylko muszę zostawić sobie troszeczkę e, zapasu, więc teraz zrobiłam na piętnaście i czułam tak, że mogłabym jeszcze trzy e, naluzić te powtórzenia, dociągnąć, ale jak to zrobię, to na następną serię zrobię pięć mniej, więc tutaj zostawiam sobie mały zapas i zaraz na następną serię dociągnę bardziej. A w międzyczasie coś tam widać. Dobra, lecę. Uła. O Jezu, tak się właśnie śmieję zawsze, że Boże, ludzie, nie trenujcie ze mną, <laughs> albo nie patrzcie, jak ja trenuję, bo to już nie jest do końca poprawne w takim aspekcie, że jak na przykład ktoś jest początkujący bądź też średnio zaawansowany i ma jakieś cele takie bardziej krótkoterminowe, tak, a nie takie w perspektywie tam kilku lat, to troszeczkę bardziej się trzeba przyłożyć do niektórych aspektów, do które ja na przykład w tym momencie olewam. No i nie przykładam aż tak zbytniej uwagi do tego, żeby siebie pocisnąć, czy żeby zawsze dochować taką stuprocentową idealną technikę, no bo wiem, że to już mi po prostu nie jest potrzebne, tak? Jeśli lata tego pilnowałam, no to ta, ta praca nie poszła na marne. Przez to teraz, powiedzmy, mogę sobie to troszeczkę odpuścić. Natomiast jeśli na przykład w głowie by mi się zamarzyło, żeby znowu wracać do tam jakichś zawodów, czy może zacząć trenować bardziej pod, pod, pod konkretny cel, co pewnie w przyszłości sobie tam ustalę, ale po kolei wszystko, no to bardziej się będę przykładać, tak? W tym momencie tego robić nie muszę.
A, a natomiast jeśli ktoś chciałby ze mną trenować, tak, jako treningi personalne, bądź też jak będę nagrywać treningi takie typowo dla Was, instruktażowe, no to już wtedy zupełnie co innego, tak? Wtedy troszeczkę bardziej sobie będziemy dociągać pewne rzeczy w związku z tym, żeby było perfekcyjnie, no bo to jest dla Was, tak? A w tym momencie to tutaj powiedzmy się trochę bawimy, albo raczej ja się bawię i zobaczę, co z tego będzie, ale Wy też się, wiem, że dobrze bawicie, w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy się dobrze tutaj bawicie, patrząc jak ja się męczę. E, no, także na luzie, tak? I proszę z przymknięciem oka patrzeć na dużo rzeczy i nie brać tego zero-jedynkowo, to znaczy nie, że wszystko to, co ja robię i tak dokładnie to, co ja robię, jest jakby numer jeden, bo tak nie jest. Twoje coś, co dla ciebie będzie działać, może być troszeczkę inaczej, okej, można się zainspirować, spoko, ale nie zero jeden, pamiętajcie. Dobra, ja lecę ostatnią serię z tricepsem i dalej już przechodzimy sobie do kolejnych ćwiczeń. Ja już tego nie będę nagrywać, bo czas materiału. Dobra, teraz kolejne ćwiczenie, które w zasadzie miałam zrobić po wznosach do boku, ale zapomniałam, więc teraz przynajmniej dobrze, że teraz mi się przypomniało, to wznosy do brody, na barki. Dobra. Na kolejną serię większy ciężar, mniej powtórzeń. I tak w zasadzie jaka myśl mnie teraz naszła, to taka, że to już są takie treningi, kurde, typowo dla dorosłych, bo wcześniej jak się było młodszym, to się nie patrzyło na wiele rzeczy, czy też one nie miały znaczenia, bo nic człowieka nie bolało, się szybko regenerował i tak dalej. A teraz to już jakby tak umysł samoistnie tak przykłada uwagę do tego, żeby dobrze stanąć, żeby się tak aż tak mocno nie forsować pod kątem zmęczenia całego ciała, tylko żeby przetrenować daną partię i zrobić to jak najbardziej ergonomicznie, a nie żeby się zmęczyć, wypompować, zajechać i tak dalej, tylko skupiam się na danej partii, a najlepiej ją izolując. No i dalej niech sobie kręgosłup odpoczywa i nie forsuję, bo jednak z wiekiem takie rzeczy mają znaczenie. Dobra, teraz kolejne ćwiczenie, które w zasadzie miałam zrobić po wznosach do boku, ale zapomniałam, więc teraz przynajmniej dobrze, że teraz mi się przypomniało, to wznosy do brody, na barki.
Dobra. Na kolejną serię większy ciężar, mniej powtórzeń. I tak w zasadzie jaka myśl mnie teraz naszła, to taka, że to już są takie treningi, kurde, typowo dla dorosłych, bo wcześniej jak się było młodszym, to się nie patrzyło na wiele rzeczy, czy też one nie miały znaczenia, bo nic człowieka nie bolało, się szybko regenerował i tak dalej. A teraz to już jakby tak umysł samoistnie tak przykłada uwagę do tego, żeby dobrze stanąć, żeby się tak aż tak mocno nie forsować pod kątem zmęczenia całego ciała, tylko żeby przetrenować daną partię i zrobić to jak najbardziej ergonomicznie, a nie żeby się zmęczyć, wypompować, zajechać i tak dalej, tylko skupiam się na danej partii, a najlepiej ją izolując. No i dalej niech sobie kręgosłup odpoczywa i nie forsuję, bo jednak z wiekiem takie rzeczy mają znaczenie. Dobra, ostatnie dwa ćwiczonka na brzuch. Pierwsze wznosy miednicy, a drugie piłeczka. Dobra, piętnaście. Sorry, będę do was tyłem, bo inaczej to będę dziwnie wyglądać. Dobra, było piętnaście. Chwileczka przerwy, dosłownie tutaj trzydzieści czterdzieści sekund trzymam. To już nie są ćwiczenia jakieś tam bardziej angażujące. No i kolejna seria. Zrobię to już na następnym nagraniu. W sensie jedno pominę, a na ostatnią wam wrzucę. Dobra, ostatnia seria. O, lecę. Uff. O. Zrobione. Przybiłabym wam piątkę, ale... Dobra, już z e, Rąsi pożegnanie. Bardzo Wam dziękuję za towarzystwo w moim treningu. Jakiekolwiek pytania piszcie w komentarzach. Zapraszam do zajrzenia do opisu, zapraszam na moją stronę internetową, do zapoznania się z moją ofertą. Zapraszam do innych moich treści na Instagramie czy na YouTube, <laughs> na YouTubie po merytoryczną wiedzę z zakresu dietetyki, dietoterapii, zdrowia, treningu, czy też ciekawostek ze świata medycyny, a bardziej w moim wykonaniu to po prostu fizjologia człowieka. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych.